Babcia, śpisz? Przebrać to cię przebierzemy później, bo to gdzieś troszkę jeszcze jest takie zimne. No, bierzemy się za śniadanie i pójdziesz na łóżeczko.
Blisko 60-letni Franciszek Kowalski razem ze swoją siostrą opiekują się schorowaną matką.
Ma 91 lat, jest bez kontaktu, kontakt wzrokowy nieraz tylko, a tak to no, nie mówi. Trzeba ją posadzić na wózek, trzeba ją umyć, dać jej jeść, no wszystko praktycznie koło niej zrobić.
I brat też nie jest młodą osobą.
Dokładnie. I ja muszę przyjeżdżać, ja muszę mu pomagać.
Rodzeństwo stara się izolować matkę od otoczenia, by nie narazić starszej kobiety na kolejne choroby. Kilka dni temu pani Anna i pan Franciszek dowiedzieli się, że do domu ma wrócić ich brat. Mężczyzna od dłuższego czasu przebywa w szpitalu, a ostatnio zakaził się tam koronawirusem.
Wszyscy mówią o bezpieczeństwie, wszyscy mówią o maseczkach, a to nagle chorego człowieka przywozi się do zdrowych ludzi. I jeszcze do takiej mamy, która ma 91 lat, skończy w listopadzie, no i nie ma warunków, są dwa pokoje z kuchnią i gdzie to izolatorium trzeba stworzyć? No jak stworzyć, jak on potrzebuje 24 opieki na dobę? On ma po jest amputacji nogi na przedłudziu, jemu trzeba zmieniać opatrunki, jemu trzeba pilnować insulinę, żeby wziął, bo on jest chory na schizofrenię. No i ja, czy brat, musi wejść do tego chorego człowieka. No skąd my mamy wziąć kombinezony, ochrony głowy? Przecież jego trzeba zawieźć do łazienki, jego trzeba umyć, jego trzeba przebrać.
Zmuszano nas do tego, żebyśmy przyjęli z powrotem brata, a jak minie kwarantanna, to oni go z powrotem wezmą. Jak przeżyjemy, no. Przyjechała karetka, byli ubrani w maski, w kombinezony i mówią, że to niczemu nie zagraża. No jak można mówić, że niczemu nie zagraża, jak przyjeżdżają w takich kombinezonach i no jak kosmonauci przyjeżdżają. I oni się powołują, wie pan, na zarządzenie ministra. Minister sobie ustalił, że ja mam być zarażony. No. Ja powiedziałem prosto, że się nie zgadzam.
Skontaktowaliśmy się z dyrektorem szpitala, jednak nie chciał rozmawiać przed kamerą. Tłumaczył, że brat pana Franciszka niepotrzebnie zajmuje miejsce w szpitalu oraz że mimo zakażenia koronawirusem powinna się nim zająć rodzina, bo mężczyzna przechodzi chorobę bezobjawowo i nie zaraża innych.
Tłumaczenie jest takie, on jest bezobjawowy, nie zaraża. Czy pan może w 100% mi powiedzieć, że on nie będzie zarażał?
Nie, ktoś, kto tak powiedział, to po prostu nie zna się albo celowo wprowadza w błąd rodzinę.
Czyli on stanowi zagrożenie dla swojej rodziny, dla 91-letniej kobiety, dla swojego brata.
No oczywiście w warunkach, kiedy nie można zapewnić w warunkach domowych izolacji poprzez osobną toaletę, osobną łazienkę, osobny pokój i dobrą wentylację, to może dojść do zakażenia osób tych, które się bezpośrednio opiekują, ale także tych, które mieszkają, powiedzmy, w pokoju, są izolowane w pokoju obok, no ale muszą skorzystać z łazienki.
I ja cały czas tak zawsze lekarzom mówiłam, że on jest chory i powinien trafić do jakiejś no, szpitala czy jakiegoś domu, kto się będzie nim profesjonalnie opiekował. A przecież my nie możemy stworzyć takich warunków, bo też się boimy o własne rodziny. A w pewnym momencie to mi pani powiedziała przez telefon, że to możecie sobie nająć opiekunkę dla niego. A kto przyjdzie? Zdrowy na umyśle, kto przyjdzie do takiego człowieka zmieniać opatrunki?